Co nas skłania do robienia testów na HIV? Wczesne rozpoznanie zakażenia HIV może zapobiec zniszczeniu układu odpornościowego i rozwoju zespołu chorób określonych jako AIDS. Daje też szansę na skuteczne leczenie zakażenia, a wykrycie zakażenia i leczenie umożliwia urodzenie niezakażonego HIV dziecka. Najczęściej do wykonania testu na HIV kobiety skłania dopiero rozpad związku, wykrycie zdrady partnera lub poważne problemy zdrowotne. Młode kobiety często dowiadują się o zakażeniu w trakcie ciąży, gdyż wtedy jest zalecane wykonanie testu. Dlatego szczególnie ważne jest, by na etapie planowania ciąży partnerzy wiedzieli, czy nie są zakażeni HIV. Rozpoznanie zakażenia umożliwia stosowanie leczenia, które zabezpiecza dziecko przed zakażeniem.
Przez myśl mi nie przeszło, że mogę mieć HIV. Miałam szczęśliwą rodzinę i byłam w kolejnej upragnionej ciąży. Miałam plany i wszystko się nam układało. Mieliśmy problemy, takie jak inni, ale dbaliśmy o zdrowie, uprawialiśmy sport. O HIV-ie wcale nie myślałam, bo wydawało mi się, że to problem jakiegoś marginesu. I nagle okazało się, że ja mam HIV. To było jak grom z jasnego nieba. Mam HIV, mój mąż mnie zdradza, a ja niedługo umrę, zostawiając dwójkę dzieci, które pewnie też są chore. Tak właśnie myślałam i zastanawiałam się, czy się nie zabić.
Byłam zakochana, to był mój jedyny facet w tamtym czasie. Bardzo go kochałam, on mnie również kochał. I absolutnie nie zdawałam sobie sprawy, że to może dotyczyć również mnie. Mój partner dowiedział się o tym, że jest zakażony, wykonał sobie test i wówczas ja również poszłam zrobić sobie badania. To było bardzo trudne przeżycie, bo byłam wtedy młoda i myślałam, że to koniec w ogóle całej mojej przyszłości.
W ciężkim stanie znalazłam się w szpitalu. Lekarze stawali na głowie, tak, żeby mnie wyciągnąć z zapalenia płuc, z innych jakichś poważnych <clears throat> stanów zapalnych. Nie bardzo wiedzieli, co się dzieje, bo zamiast coraz lepiej, to było coraz gorzej. Jeden z lekarzy właśnie wpadł na pomysł, że może zrobić test w kierunku HIV. Ja w ogóle nie brałam takiej ewentualności pod uwagę, bo w życiu bym nie pomyślała, że może to mnie dotyczyć. I zgodziłam się bez problemu. Tym większy był szok, gdy przyszedł wynik dodatni. Gdy lekarz przyszedł po odprawie porannej i powiedział, że Bardzo mi przykro, ma Pani wynik dodatni, jest Pani zakażona HIV.
Ja byłam tak chora, że nawet przekręcenie się z boku na bok było dla mnie ciężkim wysiłkiem. No i to skłoniło mnie do tego, żeby iść do lekarza. No i lekarz zrobił, wylądowałam w szpitalu i lekarz mi zrobił test na HIV. I no tak się dowiedziałam, że jestem zakażona.
Pamiętaj, wiedza ratuje Twoje życie. Testuj się na HIV.